Pokój stołowy to największe i najbardziej reprezentacyjne wnętrze Białego Domu. Pokój stołowy był centrum willi, miejscem, w którym Stanisław August spotykał się z rodziną i bliskimi mu gośćmi. To bardzo jasne pomieszczenie. Podłoga jest pokryta mozaikowym parkietem w jasnobrązowej kolorystyce. Sufit jest biały, w rogach ozdobiony malowidłami. Pośrodku sufitu zawieszony jest kryształowy żyrandol siedmioświecowy. Ściany pomieszczenia są kremowe i gęsto pokryte dekoracjami malarskimi przedstawiającymi groteski autorstwa Jana Bogumiła Plerscha. Na fotografii widzimy zachodnią ścianę sali. W jej centralnej części znajduje się nisza ozdobiona malowidłem pergoli porośniętej pnączem. Dekoracja naśladuje wnętrze altany ogrodowej. Stoi w niej posąg Wenus Anadyomene, czyli wychodzącej z wody, wyrzeźbiony w białym marmurze. Posąg ma 149 cm wysokości. Przedstawia kobietę nagą od pasa w górę, poniżej bioder ma przewiązany materiał osłaniający łono i nogi. Tkanina opada aż do ziemi, wystają spod niego fragmenty stóp rzeźby. Prawą ręką od góry ujmuje swoje długie włosy, lewą zgiętą w łokciu trzyma włosy po lewej stronie twarzy. Spogląda w dół. Posąg stoi na postumencie w kształcie sześcianu. To rzymska rzeźba z początku II wieku, kupiona dla króla w Rzymie i uzupełniona o głowę i ręce przez André Lebruna, nadwornego rzeźbiarza Stanisława Augusta. Rzeźba jest jednym z elementów zachowanych z oryginalnego wystroju wnętrza. Po obu stronach wnęki symetrycznie powieszone są lustra, w których odbijają się dwuskrzydłowe czterodzielne okna w białej drewnianej ramie. Kolejno za lustrami również symetrycznie zawieszone są drewniane świeczniki przyścienne z baranimi głowami. To kolejny element zachowany z oryginalnego wystroju wnętrza. Dalej po obu stronach ściany znajdują się dwuskrzydłowe czterodzielne drzwi w kolorze ścian pokryte malowidłami. Groteski pokrywające gęsto wszystkie powierzchnie ścian i drzwi ukazują rozmaite postaci. Wśród nich symbole czterech kontynentów: słoń, wielbłąd, amerykański struś nandu, koń. Na fotografii widzimy malowidła słonia i wielbłąda, które są umieszczone w rogach pomieszczenia blisko sufitu. Wielbłąd, symbolizujący Azję po lewej stronie, słoń, symbol Afryki po prawej. Wśród malowideł są też symbole czterech żywiołów, czterech pór dnia oraz znaki zodiaku. Malowidła te przedstawiają symboliczny obraz świata i istniejącego w nim porządku. Plersch wzorował się na renesansowych malowidłach Rafaela w loggiach watykańskich, a ten z kolei podpatrywał twórców ze starożytnego Rzymu. Tego typu dekoracje były bardzo popularne w drugiej połowie XVIII wieku. Zdobiły między innymi buduar francuskiej królowej Marii Antoniny w Fontainebleau czy Salone d'Ingresso w Villa Borghese w Rzymie.